Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Wojciech Sobierajski, witaj.
Siemanko, witam widzów.
Zapytam na początek o sprawę, która obiegła całą Polskę, czyli o Karasia i o aferę z dopingiem. Ty jesteś sportowcem, jesteś wyczynowcem, pobijasz rekordy, jesteś rekordzistą. Powiedz, jak ty oceniasz to wszystko, to, co się teraz dzieje wokół Karasia, te kontrowersje, no kontrowersje, tak to trzeba powiedzieć.
Znam Roberta mm, dosyć długo, przyjaźnimy się i mogę wam powiedzieć tutaj z ręką na sercu, na sercu, że według mnie Robert jest czysty, że nie brał nic, e, tak jakby świadomie, co mogło mu pomóc w osiągnięciu lepszego wyniku sportowego. Mogły to być substancje, które pomagały mu leczyć złamania, ponieważ miał trzy złamania przed swoją walką z Filipkiem, miał złamaną rękę, żebro i stopę. Mm. I raczej jeśli cokolwiek było, to w tamtą stronę, czyli to w ogóle nie było po to, żeby sobie pomóc w walce.
Dobrze, tylko wiesz co, ja jestem laikiem, ja się nie znam, ale jak jesteś wyczynowym sportowcem, pobijasz kolejne rekordy, jesteś gdzieś tam testowany, to nie jest tak, że po prostu unikasz wszelkich leków, które mają chociaż ten pierwiastek tego zakazanego, tego zakazanego, yy, jak to się nazywa? Yy, tych zakazanych substancji, tak, przepraszam.
Zakazanej substancji. Tak, no oczywiście na tym poziomie powinno tak się robić. Z tego co wiem, Robert e, tak jakby zasięgnął opinię jednego eksperta i ona okazała się, jak teraz już wiemy, mylna. Kurde, no ciężka sprawa. Jest za dużo tutaj niewiadomych, żeby opiniować w tym momencie. Musimy poczekać na rozwój wypadków. Nie, nie, ja tak jakby nie chcę na tak małej podstawie faktów coś mówić.
Bo to oczywiście ja tutaj nie zarzucam, czy ktoś bierze, czy nie bierze, czy nieświadomie, czy świadomie, tylko po prostu chodzi mi o to, że jak jesteś już na tym poziomie, no to kurczę, wszystko jakby weryfikujesz pięć, sześć razy, wiesz, u jednego eksperta, u drugiego eksperta. Mieliśmy ostatnio przykład Bartka Salomona z Lecha Poznań, który został wykluczony.
Mhm.
No, było tych przypadków bardzo dużo, już nie mówię o Armstrongu, który, który też został kiedyś, wszystkie tytuły zostały mu odebrane. No jak to jest właśnie, patrząc na, na was, jak wy, wy, wykonujesz ten wyczynowy sport, no chcesz gdzieś tam maksymalnie zminimalizować to ryzyko, żeby tych substancji nie przyjąć.
Tak, no oczywiście, właśnie tak jakby jedyne, co będzie można pewnie Robertowi zarzucić, albo w tym momencie można na podstawie tej wiedzy, co mamy, to jest właśnie to, że tak jakby za małej opinii zasięgnął, bo to jest pewnie opinia jednego człowieka i to raczej nie jakiegoś wybitnie wykształconego w tym temacie.
No właśnie, czy warto jakby, wiesz, ryzykować całą swoją karierę na opinii jednego eksperta, no bo potem, wiesz, pojawią się kolejne domysły, czy a dobra, może jak nie wiedział, tutaj mówi, że nie wiedział, a może jednak coś wziął i zwala to na to, wiesz, o co chodzi. Żeby tam...
Tak, tak, wiem o co chodzi, ale tak jakby w tym temacie chciałbym poczekać na więcej faktów i, i nie tak jakby nie oceniać na podstawie moich domysłów.
Tak, oczywiście. Dobrze, ale ty jakby gwarant... gwarantujesz, no Ręczysz za swojego kolegę, że on nic by takiego nie wziął, tak? Twoim zdaniem.
Z tego, co ja znam Roberta, znam go dobrze, jestem pewien, że nie brał nic, co mogło mu świadomie pomóc w wyścigu, jakaś nielegalna substancja. Mogła to być substancja, która pomagała mu leczyć kontuzję, ale nie było to coś, co pomogło mu wygrać, być szybszym, silniejszym, wydolniejszym.
No na niekorzyść Roberta jednak wpływa fakt, że jak już u kogoś wykryto w próbce A niedozwolone substancje, no to próbka B, no to raczej to potwierdzi, no bo to jest próbka, która zostanie wykonana dla potwierdzenia. I co potem się wydarzy?
No, próbka B to jest dokładnie to samo co A, więc tutaj to jest tylko strata pieniędzy, otwieranie próbki B. Nigdy chyba się nie wydarzyło, żeby próbka B była czysta, albo to są jakieś tam nieliczne przypadki. No dalej niestety jest jakby zagrożenie dyskwalifikacją u Roberta, jest to nawet do czterech lat, bo to jest chyba maksymalna kara w, kara w triatlonie, to jest chyba do czterech lat.
No właśnie.
Kurde, no by do tego nie doszło, tyle wam mogę powiedzieć.
Dobrze, a ty jak przygotowujesz się do walki? Wiadomo, że tutaj w federacjach freakfightowych nie jest to weryfikowane, można stosować różne e, środki, żeby się po prostu lepiej, lepiej trenowało, tak to, tak to, tak to nazwijmy. Czy ty też uważasz na to, z jakich tam leków korzystać na przykład, jak coś ci się wydarzy?
Wiadomo, że we frikach można brać doping, dużo osób się do tego przyznaje i ostatnio to się stało nawet normą. Myślę, że większość osób jest na dopingu, ponieważ sami o tym otwarcie mówią.
No można się też przyznać, tak, bo to jest dozwolone.
Tak, więc nie byłoby nic y, dla mnie, umiem się do tego przyznać, ale ja po prostu nie biorę nic, nigdy zawsze byłem czysty, ponieważ ja chcę rywalizować fair. Ja nie jestem głównym sportowcem we frikach, tylko w swoich dziedzinach, a u mnie jednak bycie czystym jest, y, jest tak jakby tak, priorytetem, honorową sprawą, także nie ma takiej opcji, żebym kiedykolwiek coś brał.
Priorytetem.
Wiem, że Piotrek jest na teściu, bo o tym mówił, w wywiadach się przyznawał, nie przeszkadza mi to, może brać co chce, ja wiedziałem o tym przed wzięciem walki, więc się na to godziłem, nic mi do tego.
Dobra. Po twojej pierwszej wygranej walce, druga teraz no, dużo bardziej wymagającym przeciwnikiem, jeśli chodzi o takie czysto umiejętności, czyste umiejętności w walce.
Nie dość, że umiejętności, to jeszcze waga, bo Piotrek jest dziesięć kilo cięższy od Kamila Hassana, z którym poprzednio walczyłem, więc tutaj ta sama waga zrobi robotę. Poza tym, no tak jak mówisz, doświadczenie, umiejętności, będzie mocna walka, będzie ciężka walka. No i ja się na to szykowałem bardzo mocno. Robiłem ciężkie sparingi. Ostatni sparing to było osiem rund po trzy minuty. Tutaj mamy trzy rundy po trzy minuty.
No wytrzymałość się nie martwi tutaj w tym przypadku.
No i to może być tak jakby moim, moją kartą przetargową, moim konikiem to, żeby zajechać Piotrka kondycyjnie, ale za czym się uda, ponieważ on w walce z Alanem też bardzo dobrze stał kondycyjnie, nie spuchł, więc zobaczymy.
Konikiem. Dobra. Jesteście przyjaciółmi z Karasiem, ale czy taka walka kiedyś dwóch wytrzymałościowców, bo moglibyście się bić, to nie byłoby już piętnastu minut, tylko by trzeba było zrobić no limit do, do momentu, aż ktoś padnie.
No tak, tak, oczywiście. Jakby taka walka miała być, to byłaby to no limit. Myślę, że fajnie by to wyglądało w K jeden, bo jak walczył Kacper Błoński z Marcinem Dubielem, tam było M M A, dużo było leżenia. A walka w K jeden no limit, no tego chyba nigdy nie było. Tutaj tak jakby nie było przerwy, ciągle, ciągle była bitka, także jest to według mnie fajny pomysł.
Dobra, to czekamy. Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.